Złapałem szczurka, teraz próbuję się wydostać. Te, kolego! Halo, kolo! Gdzie? Och, ludzie, taki upierdliwy. Bardzo, szczury są bardzo cwanymi stworzonkami. Może mi się go uda do klatki przełożyć i oswoić. Zobaczę. Hej, hej! Gdzie, gdzie pyszczek? Gdzie dziury znajdujesz? Ty, już. Gdzie szczury znajdujesz szczur, dziury? No gdzie? Ludzie, bliskie spotkanie ze szczurem. Pokaż pyszczek, ty. Kolego. <laughs> Hej, cz, cz, cz. Muszę go jakoś gdzieś w klatce, nie mam klatkę. Gdzie? No patrz, patrz, po telefonie, no. Halo! Wsadziłem. Ty, no i jak tu, jak tu cię opanować, ty, kumpel? Jak tu cię opanować? No. Kubuś byś się nazywał, co? Gdzie?